Witam was bardzo serdecznie. Z uwagi na to, że pewnie każdy większy twórca się już wypowiedział na temat Dragon Age'a nadchodzącego, to stwierdziłem, że dodam parę swoich groszy. Ten trailer, który właśnie oglądacie obok, trwa dwie minuty i wydaje mi się, że tyle czasu potrzebuję, żeby powiedzieć, co o tym myślę, bo Dragon Age obok Gothica i Wiedźmina to są trzy moje ulubione, moje, moje ulubione gry. I sytuacja wygląda następująco. To jest totalny crap. I mój apel do was, nie kupujcie gry w preorderze, nie kupujcie gry na premierę, nie kupujcie gry, jeśli będzie w promocji na Steamie za jakieś pseudogrosze i nawet, nawet jeśli znajdziecie y, klucz aktywacyjny do Dragon Age'a w, w paczce Lay'sów, nie aktywujcie go, zjedzcie chipsy i wyrzućcie ten klucz razem z opakowaniem, jak już skończycie. Yy, no i co mogę dodać? To jest chyba <laughs> wszystko z mojej strony. Co mogę jeszcze dodać? A, jeszcze jedna, jest, jest jeszcze jedna rzecz, a mianowicie pamiętajcie, że grę roku kiedyś dostało Dragon Age Inkwizycja, gra, która jest totalnym gównem, e, pseudo R P G, który, który był pseudo M M O-sem również, który był totalnie pły-, płytki, monotonny i zawierający zero treści. Więc nie, jak pa-, pa-, widzicie recenzje, to nie sugerujcie się nimi, nie grajcie w to, olejcie to i możecie powiedzieć tak: o, Alegz, nie grałeś, jeszcze nie ma premiery przecież, ale widzieliśmy, jak wygląda ten gameplay, to jest triple A i jedyny, jedyna szansa, żeby uratować Dragon Age'a nadchodzącego, to jest zrobić go od nowa, a w dwa tygodnie nie zrobicie tej gry od nowa, bo to jest triple A. Także wydaje mi się, że to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. A, i jeszcze jedno. Dzisiaj o osiemnastej odpalam y, streama po dłuższej przerwie i gramy w co? W Dragon Age Origins, czyli jedyny dobry Dragon Age obok Dragon Age Przebudzenie, które był dodatkiem do jedynki. To są jedyne dwa Dragon Age, które powinniście grać, jeśli siebie szanujecie, jeśli lubicie gry R P G. Resztę możecie opluć. Um, i, i to tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na stream.